Zapraszam wszystkich na jutro na live. No, dawno już nie <laughs> robiłem live'u. Wróciliśmy właśnie z takiego objazdu po części Europy. Były Węgry, były, była Serbia, była Bułgaria, była Rumunia, ale z okien samochodu, po prostu z oczu bardziej, dużo bardziej z oczu, a nie z okien, powiedzmy, hoteli, tak, w czasie jakiegoś krótkiego pobytu. Przejechaliśmy naprawdę sporo kilometrów, bo prawie sześć tysięcy. Bułgaria, były to i góry Rodopy, i morze, Rumunia, Transalpina, Transfogarska i głównie ten live będzie mm, o tym, ale nie tylko, myślę, to zależy od Was y, po części, bo jeżeli w czacie, który tam będzie na live'ie, tak, zapytacie o coś, oczywiście jeżeli tylko <laughs> będę wiedział, postaram się omówić, odpowiedzieć. Robię to na połączonych kanałach, a więc yy, w ogóle będzie to z kanału TajoActing. Link zamieszczam pod spodem, ale każdy będzie mógł wejść również z kanału Miliony Monet. Także no nie robię tutaj żadnych barier. Kto chce, zapraszam na jutro, na godzinę dwudziestą, czyli na dwudziestego pierwszego czerwca. Mm, widzimy się o dwudziestej. Jeżeli nie będzie jakichś, prze-, <laughs> nie wiem, mm, przesłanek technicznych, negatywnych, bo mówię, dawno live'a nie robiłem, <laughs> będzie internecik niezakłócony. No to myślę, że wszystko się uda. A jak będzie, nie wiem, no bo to przecież live. W dużej części będzie zależało to od Was. To tyle. Hej, zapraszam i czekam.